Siemaneczko moi kochani, dzisiaj zagramy sobie w playtest gry The Hidden Ones. Jest to gra stworzona na podstawie anime Hitori no Shita The Outcast. Jest to bardzo popularne anime i mangi w Japonii i powstaje gra na ich podstawie, którą sobie dzisiaj zagramy. Jest aktualnie playtest, czyli jest taka alfa gry, że tak powiem. Udało mi się zdobyć kod, żeby w to zagrać. Więc e, zobaczymy, jak gra wygląda, jak się gra. Jest to Arena Fighter, jak wiele jednak gier anime. Jest stworzona przez, e, tutaj mam no, zapisane More Fun Studios. Um, wygląda bardzo fajnie. Ja jednak no, nie jestem wielkim fanem takich fightowych gier, że tak powiem, ale lubię anime <laughs> i gierka wygląda według mnie bardzo fajnie, więc sobie dzisiaj ją wypróbujemy, zobaczymy, co gra nam teraz pokaże. Wiem, że będzie jakiś story mode, ale to dopiero jak gra w pełni wyjdzie. Teraz będziemy tylko grać w ten tryb arena. Więc tak, moi kochani, bez, bez przedłużania wypróbujmy sobie tą gierkę i zobaczmy, co na nas czeka, jak pełna gierka wyjdzie, bo na pewno się trochę rzeczy zmieni, ale możemy sobie ją przetestować. Czyli co od razu? Ok, defense, ultimate skill, breakaway, cancel, dodge, basic attack, skill jeden, skill dwa. Okej. Okay, czyli mamy staminę, czyli nie możemy napierdzielać bez skończoności. Okej, quick step. Okej. Aha, czyli możemy cancelować ataki. Dobra, więc...
Everything Tao mages do flows as nature intends.
Okej.
To navigate between auspice and calamity is to understand the universe's hidden code.
Chungking? Wang Ye?
Aerial rope!
Oh shit. When opponent standard has a standard block a standard by holding the block button. Okay. Oh shit. Parry?
Get over here!
Oh. Successful block monster will cause counter appear. Oh shit!
I saw it in the first match. Every step you took hit precise auspicious spots. Only Tao mages move like that.
Oh damn.
Uh, yikes.
Myślałem, że dam radę zablokować.
Can't really hang out with you. No secret, huh?
Oh shit. A ja muszę trzymać chyba ten przycisk bloku. Bo ja go tylko klikam na chwilę. Okej. Dobra, i teraz mogę atakować. Shit. Dobra, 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 chyba kumam.
Geopyramid!
Swift as sand!
Uuu! Okej, okej, okej. No, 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 no. Oh, damn! Ale to zajebiście wygląda. Oh, oh. Cast a sinister glow red. Just quick step to dodge them instead.
Ignis burst!
Oh, damn. Okej. To tak jak w wielu innych grach.
Ignis burst! Sand wind!
Dobra, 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 dobra.
Ignis burst!
Okay, when an enemy has a shield effect on them, they are blocking. Okej, czyli mogę im rzucić.
Vital break!
Damn. Okej, okej, okej.
I was just hoping to take you down before you pulled out your Qimen techniques. Guess that was pretty dumb of me.
Fajnie, że oni jednak ze sobą gadają. Wow! God damn, ale to zajebiście wygląda. Uuu, okej, okej, czyli doszliśmy do jakiegoś momentu w walce.
Tell me, Zhuge Qing, have you ever tasted defeat?
Zhuge Qing?
If we exclude practice matches with my sect elders, never.
Crazy.
Do you think you can handle losing? Don't rush your answer. How will you choose to navigate between auspice and calamity?
I cast a divination for myself.
Że są, kurwa, Super Saiyajina się zmienia? Chill, my boy.
The reading was simple. Moth to the flame. And manifest! Let's start, Master Wong.
What the fuck?
Even in defeat, I must witness the power that bests me!
Co my jesteśmy w jakimś Elden Ringu? Łuku.
Ignis burst! Wouldn't burn in flame just to see my technique?
Aha, czyli teraz walczymy już tak.
I feel like my karma catching up with me.
Okej, czyli teraz walczymy tak na for real.
All right, Zhuge Qing. Better watch carefully. This is...
Oh shit! Oh my god! What the fuck?
So, you think Qimen is just about studying nature's laws, finding the right spots, reading fortune.
Chyba się zakochałem. Chyba się zakochałem absolutnie, serio, to wygląda przepięknie!
You're onto something, but that's not the whole story.
Okej, okej, okej. Damn! You generated chi when dealing damage and with more skills. Once your chi bar is full, your ultimate will become available. Oh my god!
In my Qimen, I am the compass. I determine fortune and fate, time, space, the interconnection of all things.
Okej, okej.
I control it all.
It's impossible.
Okej, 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 to musiałem zablokować. To był mój błąd.
Ignis burst!
Okej.
Let it burn!
To dobra.
Ignis burst!
Mój ultimate się naładował? Oh my god!
Tai Chi! Crushing force!
To jest przepiękne. Okej, okay, teraz rewind time. God damn. My boy. Damn.
No. No way.
Sifu na kraku trochę.
Don't get far!
The fuck? O.
South.
Ty.
Shake him off.
Ale, ale ludzie. God damn. Już nie mogę się doczekać, kiedy to wyjdzie, serio. Powiem wam, ja rzadko się jaram jakąś gierką, znaczy często, znaczy często, zależy jaka gra, ale tym się jaram tak bardzo,
Fire!
Tao Mage?
że god damn.
Wait.
To wygląda przepięknie i to jest, no kurde. Może dlatego, że lubię anime i <laughs> lubię takie action, wiecie, o co chodzi. Ale i tak. God damn. Ty. Co za agent? Jakimś się ogniem do mnie rzuca. No nawet nie mam coś co powiedzieć złego, bo jestem jednak zdziwiony, że to, że to jest teraz taka pre-alpha tego wszystkiego. E, wiecie, playtest ogólnie i ta gra tak dobrze działa. Znaczy to tak dobrze wszystko działa. I tak zajebiście już wygląda, to ja nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało, jak to oficjalnie wyjdzie.
See that secret art of yours?
My secret art. That's what you came for.
O, okej.
Thundercloud!
What the fuck, to my jeszcze więcej umiejętności mamy?
Crusher! One more
Swift as sand!
Damn. Mogę coś innego użyć? Damn! Okej, to jest to, co mieliśmy wtedy.
Crusher! Leap fire!
O, okej, okej, okej.
Leap fire! One more punch!
Dobra, chcę jeszcze wypróbować tą umiejętność. God damn!
Swift stop!
Aha, czyli on ma... Aha, czyli tam jest liczba, ile on ma żyć, że tak powiem. O kurwa, co on ze mną zrobił? God damn, what the fuck?
Chaos flow!
Nie, on stał za daleko ode mnie, on miał o, ultimate.
Sand the wind!
Okej, czyli on ma
Thunder Cloud!
Approach and collect a medicine pack. Okej, to się udało mi zrobić. God damn, teraz nas trzech goni? Okej, okej, okej. God damn. Okej. Muszę go dodge'ować. Okej, what the fuck? Okej.
Talk about overkill.
O, normalny dzień w Japonii. Nie, nie, nie! Nie udało mi się! To przycisk kliknąłem. <laughs> Powaliły mi się przyciski. Często mi się to zdarza, jak gram w takie gierki, że mylą mi się przyciski. God damn, my boy. Rower się ukradł na rowerze. Chłop serio rower ukradł. God damn, oni portale umieją robić?
Pretty bold. Throwing spells around with cameras everywhere.
Crazy to jest.
And what? Am I getting a speeding ticket?
What the fuck? Co oni za moce mają? Ale ja chyba muszę, bo ja nie oglądałem tego anime i nie czytałem tej mangi. Chyba muszę sobie poczytać to albo obejrzeć. Zobaczę, czy można to obejrzeć tutaj. E, u mnie, czy na Crunchyrollu mam. Jak nie, to będę musiał, e, jak to się nazywa? E, przeczytać. God damn.
Nowhere to run, Wang Ye!
Wow, wow, wow. Hej, czyli teraz coś tak quick time eventy? Crazy. Crazy, what the hell? Ooh.
<sighs> Can't run anymore.
Oh my god. Yin und Yang?
The Juga Chinen techniques.
Oh!
Should have known.
Co ja mam teraz trzema walczyć? You crazy! You fucking crazy! Co to jest?
Scorpion Claw!
Oh.
Play fire!
Damn. Okej, czyli mogę dzięki Bogu i... O! O! Nie, nie lubię takiego czegoś, będę z wami szczery. Okej.
Thunder Rain.
Dobra, chociaż ja go trafiłem. Dałem, okej, okej. Aha, czyli ja, mam, ja chyba ogólnie z nimi walczę, czyli to nie jest tak, że tylko z tym jednym, okej? Ogień? Ej, może jednego trafię. Uuu, da, damn! Dobra, jednego trafiłem.
Tai Chi!
Oh my god!
Crushing Force!
Zniszczyłem mu kurwa życie! Oh my god! Damn! Oh my god.
Lead fire! Ignis Flame! Sand in the wind!
Okej, okej, okej. Okej, okej, okej. Okej. Co chłop robi, ty? Akupunkturę. Oh my god. Ziemia wybuchła. Oh my god, chicken. Czemu jedzenie zawsze w anime wygląda tak dobrze? Albo w grach takich azjatyckich. Na przykład zobaczcie teraz nawet i nowy Monster Hunter Wilds wygląda tak zajebiście. Albo Final Fantasy szesnaście, Final Fantasy piętnaście zajebiście to było też zrobione.
Wong, you're being far too gentle. Look who finally decided to join us.
W ogóle w anime to wygląda na przykład w Chainsaw Manie jak są sceny.
Hey, blame the airlines, you know how it is.
Damn.
So there's someone I know. Works for them, but he'd understand what you're going through.
Chodzi w nasz telefon. What the fuck?
Plus he's, let's say, entertaining.
Ty, to w Chinach czy tam w Japonii nie ma normalnego dzwo- tego jak dzwonisz, tylko jest takie coś?
Zhang Shulong?
Aha, complete all missions phase one of the worldly manual to unlock the next phase. Lurking danger. Aha, czyli jednak trochę więcej jest do roboty tutaj chyba w tym... Jak to się nazywa? W, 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 w tym intrze. Manual? Aha, czyli mamy jakieś daily rzeczy. A, faza pierwsza. Czyli musimy robić jakieś specjalne rzeczy, żeby przechodzić dalej chyba. So, meet mission requirements to earn rewards. Ok, czyli fight in one martial class matches i challenge Abyss of Tao Trial of Will once on any difficulty. Okej. To jesteśmy w fazie pierwszej. Ile musimy misji ukończyć, żeby zrobić następną fazę? Jest story mode, trial i duel.
Duel, Martial Class, Fair Competition. Okej, więc sprawdźmy sobie to. Okay, czyli będziemy rangę naszą zwiększać, ile wygranych. Current ranking. A, bo to chyba przeciwko innym graczom w ogóle będziemy walczyć. Tak, to jest wszystko online. View detailed gameplay rules, ok, no to jak to wszystko działa. Wszystkie postacie, które możemy wybrać. Line-up plan. Ok, czyli możemy sobie line-upy postaci użyć, czyli tak jak w większości takich gier mamy trzy postacie, Um, które są w, w meczu. Tutaj jesteśmy my, czyli też jaki outcastów używamy. Uh, better replay możemy zrobić. Okay. Mogę zobaczyć, jakie są postacie. What the fuck, on wygląda jak Sukuna z tego, z... Ej, Jujutsu Kaisen! Jujutsu Kaisen, jak Sukuna z Jujutsu Kaisen wygląda. Okej, czyli tutaj możemy takie specjalne te robić. Trial of Will, ale ja nie chcę. Muszę? Nie, nie chcę. Aha. Czyli tutaj difficulty możemy też zmienić. Tutaj jakie punkty to będziemy dostawać. To okej. Outcast. Okej, czyli możemy w tym użyć tylko tych trzech outcastów. Jakie oni mają. Czyli możemy ich chyba upgrade'ować. A, bonusy jakie oni mają. Deploy. Doppelganger. Okej, czyli to są... Aha, to są te ekstra postacie, które mamy. Jakie oni umiejętności mogą używać. Okej. Czyli możemy trzy specjalne użyć. Czyli to są te specjalne umiejętności. Tych sezony będą... A, w ogóle jaki długi jest ten playtest. Do jedenastego kwietnia będzie aż trwał. Okej, czyli jednak trochę można sobie pograć. Mortal. Okej. Czyli możemy... Aha, czyli tu mamy rangę naszą z tych trialów i rangę z um, online meczy. Nasza ranga się resetuje co piątek tutaj. Mamy daily missions, które musimy robić, za to dostajemy punkty. Mamy jakiś shop. Aha, czyli mamy jakieś coinsy te specjalne, które dostajemy i za to możemy sobie postać, czyli tego ziomka z ognia możemy sobie blokować. Okej, okej. Zungwan. I teraz on będzie w naszych outcastach. A, to są ci wszyscy outcasci.
Okej. To ja zmieniam. Aha. Czyli to są wszyscy Feng Bao Bao, Zhuang Zhulang, Huang Ye, Zhong Guang, Zhu Qing, Ru Hua z dwoma różnymi brońmi, Zhang Lingyu, Rongshan, Lu Jin, Inner Demon, Silly Billy, <laughs> Huang Tao, Baron i Lu Linglong. A, czyli możemy ich sobie wszystkie sprawdzić, więc sobie zobaczmy wszystkie te postacie, jakie tu są. Znaczy oczywiście ten. Ich te już umiejętność pokazuję, to jest ta Ruhua. What the fuck? Ona jest robotem! What the fuck? To jest Zhu Qing, z tym, którym walczyliśmy, okej. Tu jest znowu ten robot, tylko teraz z pistoletem. O mój Boże, what the fuck? What the? Ona ma karabin na łapie? Jak to jedna postać z tego, z Final Fantasy siedem. Zhang Lingyu, okej. Baron, o, American Soldier Boy. Lu Linglong. Okej. Yang Tao. Yy, kulki analne ma w łapie. No i Silly Billy. Get Outcast. I też nawet tu widzę, że ubrania są dla nich różne, czyli on ma na przykład jeden, a na przykład a ci inni mają inne na przykład ubrania? Outfit? Nie, na razie nie, ale czyli pewnie będziemy mogli odblokować jakieś specjalne ubrania. Możemy też practice z nimi zrobić. No, e, check-in? Co to jest? Aha, to że po prostu się codziennie logujemy. Okej. No i tutaj na dole, jak widzicie, mamy e, story mode. Tak, czyli musimy ukończyć ten jed- Same River Twice arc. Czyli teraz to, co robiliśmy, to po prostu ten jeden arc. Okej. Czyli będziemy mogli pewnie dalej to robić, nawet i w tym playteście, jaki mamy. Um, ale tak, ludzie, nie chcę więcej tu wam bardziej spoilerować. Jeżeli chcecie zagrać też ten playtest, to możecie się na stronie e, tego zameldować i możecie spróbować szczęścia, żeby dostać klucz, albo obejrzeć live'a trzydzieści minut na Twitchu i się wtedy też zameldować i też macie szansę, żeby dostać ten klucz na ten playtest. E, musicie pobrać specjalny launcher wtedy, sobie to zainstalować i pobierać gierkę i możecie sobie zagrać. Gra waży tylko dwadzieścia pięć gigabajtów. Um, ale powiem wam szczerze, mi się bardzo, bardzo spodobało. E, naprawdę bardzo, bardzo. Wygląda bardzo ładnie to graficznie, walka czuje się bardzo fajnie. No na pewno trochę rzeczy zmienią, no bo jednak jest to jeszcze wersja alfa. No, ale zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Ja na pewno jeszcze będę to, w to troszkę grał.
Bo jak mówię, mi się bardzo, bardzo spodobało. Um, ale nie chcę wam to bardziej spoilerować, jeżeli sami chcecie w to zagrać, możecie sobie to pobrać, spróbować, dodać, dostać się do playtestu i też sobie to wszystko wypróbować. Um, ale tak, już za dużo gadałem. <laughs> To na tyle by było w tym odcinku, moi kochani. Jeżeli chcecie więcej na przykład z tego odcinku, możecie napisać chętnie w komentarzu, jak, jak widzieliście, jeszcze miesiąc będzie trwało to wszystko, więc może jeszcze coś z tego nagram, jeżeli byście chcieli. E, teraz też będą się pojawiać dwa odcinki tygodniowo, wtorki i w piątki, więc możemy trochę więcej nagrywać, też kilka gierek może się powtarzać trochę częściej. Więc jeżeli chcecie coś więcej z tego zobaczyć, napiszcie komentarz. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie łapkę w górę, suba, wbijcie na Discorda, link jest w opisie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, moi kochani.